Szeregowy, przygotowani czy nie, musicie zmierzyć się z wrogiem. A skoro tak ogromnie lubicie muzykę graną na banjo, całość przybierze formę piekielnej piosenki.
Wsiadajcie już, zapnijcie pas, melodię z dreszczem dla was gram. Cztery koła czarne siedzeń, rząd, już gęsią skórkę mam. Autobus z piekieł bram.
Autobus piekieł bram.
Od zmierzchu po świt kierowcy w nim brak, zamiast ropy żłopie zło, asfalt rośnie, tnie wciąż do przodu rwie i zwierzęta rozgniata na proch. Oto autobus z piekieł bram.
Autobus piekieł bram. Uwaga! Wow.
Pociechy swe ukrycie, bo gdzieś potworny bus żreć wyruszył już.
Rozjechał dwóch moich wujków i jeszcze sześciu kuzynów. Podobno nie czuli bólu. Tak zgaduję.
Autobus z piekieł bram. Tak!